Urodzony w Hawanie na Kubie, do Polski przyjechał pod koniec lat siedemdziesiątych. Tu znalazł miłość, założył rodzinę. Dzięki ciężkiej pracy i uporowi stał się jednym z najbardziej rozchwytywanych muzyków. Współpracował między innymi z Johnem Porterem, Tomaszem Stańko, Kają, zespołem Raz, Dwa, Trzy. Jest założycielem pierwszej w Polsce orkiestry salsowej. Jose Torres.
W moim życiu stało się taki proces, że w pewnym momencie miałem wątpliwości, czy ja się czuję bardziej Kubańczykiem, czy bardziej, bardziej Polakiem. Było, nie było, mieszkam dłużej w Polsce niż yy, na Kubie. Czyli tutaj yy, pomiędzy tymi kulturami musiał być taki, taki kompromis. Przyjęcia to, co nowe, nie zapominając o swoich. No i to, to wychodzi bardzo, bardzo ciekawe yy, i mi się wydaje, że to jest bardzo istotny fakt w procesie inter, integrowania się do społeczeństwa. Bo stare polskie przysłowie, jak jesteś wśród wrony, musisz krakać jak i one. To jest troszeczkę, troszeczkę umiejętności, yy, yy, troszeczkę wyczucia, co się powinno robić i to w każdym aspekcie, w aspekcie, aspekcie muzycznym, czy yy, życiowym, czy społecznym, żeby te dwie kultury, żeby, żeby będąc tak, żeby, żeby tam, gdzie się stykają, to były rzeczy, które bardziej pasują do siebie. Mi się wydaje, że to jest najważniejsze, że i przez to mi się udało. Taki mój znajomy Kubańczyk kiedyś chciał mi dopiec i mówi, no bo jak, bo jak ty jesteś na scenie, to jesteś Kubańczykiem, ale jak schodzisz ze sceny, to stajesz się Polakiem. I mówi, wiesz co, że podsunąłeś mi bardzo, bardzo logiczną rzecz, której ja robiąc nie zauważyłem, ale to tak jest. Jeżeli mam pokazać kubańskość, to na scenie, i, a jak zejdę, to się zachowuję tak jak, tak jak wszyscy. Czyli to jest ta, ta sztuka kompromisu, do jakiego momentu te, ta interakcja pomiędzy kulturami można spajać. No nie? Kuba to jest bardzo, bardzo złożony problem. Są, jest to tam jedna, jedna twarz i dwie, i dwie moralności. Tam nie wiadomo, kto mówi, że jest za, będąc za, a kto mówi, że jest za, będąc przeciw, a kto mówi, że jest przeciw, będąc za. Jest tyle partii, ile grzybów po deszczu i właściwie każda ma swój plan, nie ma jednego planu, nie ma konkretnego programu skonkretyzowanego. To tak będziemy walczyć Długo, długo, bo każdy ma swój interes. I, i są Kubańczycy, którzy y, są na zewnątrz, i, a ponieważ mają pieniądze, uważają, że y, im to się należy. Są Kubańczycy, którzy mają pieniądze, należą do nomenklatury, są na miejscu i im, też, im się też wydaje, że to należy do nich, y, zawładnąć. I, i, y, czyli jest za dużo, za dużo y, hien do, do jednej, nie, strasznie, strasznie smutno, ale za dużo hien do jednej padliny. Jestem może jeden z nielicznych Kubańczyków, którym nie zależy na tym, żeby jechać na Kubę. To, to brzmi trochę dziwnie, że mi nie zależy. Nie, nie jest to, nie jest to punkt, którym można by było mnie szantażować, żebym ja nie głosił te poglądy, y, które mam na temat systemu, reżimu, nieszanowania y, praw człowieka, bo nie mają żadnego haka na mnie. Są zabronią mi jechać na Kubę, no ja sam nie chcę jechać. Natomiast y, i co jest w konstytucji, że y, ci, którzy są odmiennym, odmiennego poglądu niż, y, niż y, rząd, niż system, to są największymi wrogami. Czyli ja jestem na, na pierwszym miejscu na, na liście. Nie to, żebym ja się chciał porównać, ale Arturo Sandoval, Paquito de Rivera, Celia Cruz, Gloria Estefan, Willy Chirino, no, Andy Garcia. Nikt z tych Kubańczyków nie jeździ na Kubę. A i myślę, myślę, że tak samo jak i ja, czują tęsknotę. Jakąś tam, że, że to jest ojczyzna, no nie? Jak, jak przyjechałem do Polski, w ogóle nie mówiłem po polsku. Ja wtedy mówiłem, porozumiewałem się po angielsku i, i, i to było tak, jakbym, jakbym się, jak e, a, Alicja z krainy, z krainy czarów, że przeszedłem na, na drugą stronę lustra i to po prostu było kompletnie coś innego. Była mniej więcej taka pogoda, czyli nie, nie pachniało optymizmem bez słońca, ale nie, to było, nie, nie było to dla mnie aż tak istotne, ale jakbym się wydostał przez taki, na drugą stronę lustra i, i wszystko pięknie wyglądało. Wszystko inaczej. Chociaż to było w siedemdziesiątym ósmym roku, a nie wiem, czy pani już była na świecie. A, a mi się wydawało, że, że jest taka odskocznia, że jest tak wszystko inne.
Potem się przekonałem, że to było siedemdziesiąty ósmy rok i potem już te kolejne lata były tak trochę gorzej, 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 że dotarliśmy do tego, że, na, że kartki. Było śmieszne na uczelni, tam Jose przywiózł kartki, kartki z Kuby. Ale i tak, i tak było niebo a ziemia. To jest myśl mojego ojca, że człowiek nie ma prawa robić to, co chce, ale ma prawo nie robić tego, czego nie chce. I to jest moje pojęcie o wolności. Ja mówię, że swoim dzieciom ja chcę dać dwie rzeczy. Korzenia i skrzydła. Korzenie, żeby widziały, skąd pochodzą, kim są, i skrzydła, żeby wyfrunęły, żeby poznali. Żeby... To jest, to jest prawdziwa wolność.
Opa, guajiro. Soy guajiro y carretero, y en el campo vivo bien, que soy guajiro y carretero. Y en el campo vivo bien, porque el campo es el Edén más lindo del mundo entero. A caballo vamos pa'l monte, a caballo vamos pa'l monte, a caballo vamos pa'l monte.